Dzień dobry, dzisiaj gramy w grę The Battle Cats. Nie wiem, co to jest za gra, ale gramy. W tej grze ta gra polega na tym, że koty biją się z psami. I tylko na tym. Skipuję. The Battle Cats. Okej. Start. Play. Dobra. Atak! Bitwa na Korei. Korea bitwa. Tu, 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 tu.
To masz tu szybko się
Dobra. No i właśnie na tym polega ta gra. Nasze koty idą i bijemy się. Koty i biją, niszczą światy. Koty idą. Zapomniałem. Koty właśnie mają niszczyć takie coś. Tylko to mi mega długo zajmuje. Trochę. Nie, bla bla bla. Wygraliśmy. Gdzie na tym to będzie polegać? Jakieś challenge. Dobra. <gasps> Dostałem fooda. Jestem ticket. Już ticketem.
Co? Dobra, jestem już nie wiem, co się działo. Coś mi tam wyskoczyło. Dobra, store. Mogę ulepszyć wszystko. Okej. Co można w menu? Tres. Aha, takie rzeczy można. Co można w misji? A no, w sumie można było się domyślić, że misje to misje. Upgrade to będzie najlepsze. No, czekajcie, bo zawsze było bla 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 bla. Dobra, start. Lecimy z kolejnym regionem. Okej, bitwa. The battle begins. Teraz na jakąś śmieszną budkę atakujemy. Du, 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 du. Znowu zaczynam. Oni już węże postawiają. Czyli oni lecą z grubej rury. Kot grubas i idzie kot grubas. Kot grubas, kot grubas. Wielką szyją jest.
No i czy to zniszczymy? Dobra, podwiększam sobie. Właśnie jak to co teraz ulepszyłem, to robi, że więcej kasy dostajemy. Patrzcie, ile teraz dostajemy kasy. Tak to wygląda na początku. To jeszcze jedną rundkę wygram i będę. I napiszcie, czy będziecie chcieli The Battle Cat zobaczyć na moim kanale. Myślę, że to jest przyjazna gierka i że może ją nagram, ale jak wy sądzicie? Ja niczym nie decyduję. Tylko wy. Dobra, zaraz niech baza padnie i zaczniemy sobie kolejną turę. I teraz można chyba upgrade'ować nasze koty. I co by tu... Mam plan Reneg'a. I teraz pójdę w wielkiego kota. I w małego kota. I teraz będzie kolejna bitwa start. Tak. Dobra, nieważne na to. To nie miało sensu. No. Dobra, wracamy po małej przerwie. Dobra, po małej przerwie. Troszkę muszę działać, bo te psy i węże chcą mnie zniszczyć. A koty się tak łatwo nie da. Trzeba szybko podlepszyć nawalanie kasy naszego kota. Dobra. Teraz bym mógł podlepszyć ilość tego. Dobra, idą nasze kociaki. Zniszczyć ich. Trudne. Trudne, trudne, nie trzeba ukrywać. Więc z odcinkami nie będę ekspić expa. Więc będę miał już dobre koty następnego odcinka.
Idą koty i może już zniszczą. Ja bym już chciał w sumie, żeby zniszczyły ten fort. Już niszczą, niszczą. Epicko. Koty zniszczą wszystko. No i kociaki. Wygrana. Tylko jeszcze muszę wam pokazać nowy kod. Xcat. Tylko tak sobie zrobimy i Chinja. Do zobaczenia i cześć!